Gdzie Grażynka jeszcze nie otworzyła sklepu? W Among Us, czyli w kosmosie! Znalazłam super nową gierkę, gdzie musimy sprzedawać różne produkty legalne, ale też i nielegalne. Tylko musimy uważać, żeby nas nie złapali, jeżeli chcemy coś sprzedawać nielegalnego. Deep Space Emporium, tak ta gra się nazywa. No i słuchajcie, to jest oczywiście jeszcze demo, e, czyli po prostu będzie kilka tylko e, leveli tutaj do przejścia, ale na razie można też w tą grę po prostu pograć za darmo na Steamie. Okej, otwieramy, słuchajcie, drzwi i zobaczcie, rzeczywiście to wygląda trochę jak w świecie Among Usa, nie? No, no ale no po prostu dlatego, że jesteśmy w kosmosie, sprzedajemy rzeczy w kosmosie. Mm, dobra, tu musimy kliknąć na ten dzwoneczek, żeby wezwać pierwszego klienta. Dzień dobry. A, to jest nasz mentor, czyli będzie nas y, uczyła po prostu, jakby tutaj teraz sprzedawać i tak dalej. Mm, ale ja przecież jestem prawdziwa Grażyna, ja wiem, jak się sprzedaje. Mm, dobra, tu mamy jakieś notatki, co my mamy sobie tutaj przenieść? Pierwsza notatka y, mówi nam o tym, że jedzenie na tej stacji w bazy kosmicznej y, jest y, najbardziej cenne, czyli na przykład tutaj mamy, zobaczcie, procesowane jakieś mięso, y, a tu mamy jakiś sok po prostu, y, więc one są najbardziej warte, no ale bo, bo wszyscy muszą jeść, no nie, więc to jest całkiem logiczne. Y, I tu mamy jeszcze jakieś tam... A, dobra, to to se poradzimy, bo to są jakieś tam jak przeciągnąć czy coś tam. Mm, dialog z rekorderem. Aha, możemy, jeżeli nam rozmowa ucieknie, to sobie ją możemy tutaj, wiecie, jakby przypomnieć. Okej, mamy jakiegoś pierwszego ziomeczka. Eee, czy ja chcę kupić jakieś jedzenie? Aha, że, aha, czyli my nie tylko sprzedajemy, ale też kupujemy i później pewnie sprzedajemy drożej. Tu widzę, mamy pieniądze, mamy osiemset jakichś tutaj pieniążków. I co on ma nam do sprzedaży? Jakiś Galaxy Drink. To jest tutaj kocia czekolada i jeszcze jakiś napój w puszce. I wszystko kupimy za osiemdziesiąt. No wydaje mi się, że spoko, bo, bo pewnie to drożej sprzedamy. Zresztą, no nie wiem, kupuję na razie, nie? Mam dużo pieniędzy, to szaleję. Mm, ogólnie też tutaj jest napisane, że słuchajcie, że za sześć dni muszę zapłacić ym, jakby wynajem za to stoisko, więc pewnie po to się zbiera, wiecie, pieniądze, nie? E, Okej, co to jakiś lekarz jest? Serio? <laughs> On chce teraz kupić jedzenie i ma siedemdziesiąt dwa kredyty do wydania, w sensie siedemdziesiąt dwa pieniążki do wydania. Aha, tu jest jego budżet. Budżet siedemdziesiąt dwa to dwadzieścia osiem. Dobra, włóżmy jeszcze mięso. To jest pięćdziesiąt sześć. No i załóżmy, włóżmy jeszcze jeden, yy, ale chociaż nie, nie wiem, czy jedzenie to też jest... Tak, picie to też jest jedzenie, bo tu jest napisane food, widzicie? Yy, a nie, osiemdziesiąt cztery, to on tyle nie ma pieniędzy, to coś musimy zabrać. To może to. Nie, to też nie to. Yy, Czekoladę? Nie, to wyjdzie siedemdziesiąt trzy. Dobra, włożyłam tutaj ten sok i mamy równo siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa. Proszę bardzo, sprzedaję ci to, panie lekarzu, pyszne jedzonko. Dziękuję, do widzenia. Zapraszam kolejnego klienta. W ogóle tutaj trzeba chyba porządek robić. O, co to jest za wojskowy? Ofi- jakiś oficer Lun. E, on pracuje w y, bezpieczeństwie. Um, I mam tutaj jakiś alarm gdzieś, że to? Y, tak, to jest... A, czyli mogą mi tu jacyś ten, przychodzić bandyci. Wiecie, i trzeba sprawdzać. To podobnie jak w tym... Mm, w tym, wiecie, no, jak to się nazywa? To nie jest mój sąsiad. Tą listę można tutaj zostawić sobie, zobaczcie, otwartą. Więc niech jest, będziemy ją, jej pilnować. Aha, ale już musimy zamknąć sklep. Koniec pierwszego dnia. No dobra, pierwszy dzień był taki, wiecie, chyba zapoznawczy bardzo. Więc pilnujcie, moi drodzy, tej listy, bo, bo wiecie, bo, bo, bo ja mogę coś przeoczyć, a później mnie wsadzą do więzienia, że wypuściłam bandytę. Ehm, dobra, to mamy tutaj, słuchajcie, jakieś... A, hmm. Tu jest, zobaczcie, płacę za prąd też. No ale dobra, to zostawmy, trzeba za to płacić, bo <laughs> chcę mieć prąd, nie? Dobra, chcę popatrzeć na tych bandytów. Tu jest, zobaczcie, y, rzeźnik. <laughs> I jak jego zgłoszę, to dostanę czterysta pięćdziesiąt kasy. Tu jest jakaś typiarka low, za którą jest tysiąc pięćset. I to jest w ogóle najwięcej. To ja nie wiem, co ona zrobiła, bo wygląda najbardziej miło, nie? <laughs> Bardzo dziwne. No dobra. A, a jak to otworzyć? Aha. Czekajcie, poukładajmy troszkę tu jedzonko to, bo taki, wiecie, tutaj mamy też trochę miejsce jakby ograniczone, no nie? O matko, ile nowych notatek jest. Czekajcie. Pierwsza notatka mówi nam o tym, że w zależności od tego, jakie produkty będziemy mieli tutaj, mm, no w swoim jakby, wiecie, na sprzedaż, to tacy klienci będą przychodzili. E, Kolejna notatka mówi nam o tym, że będę mogła upgrade'ować chyba sklep swój. Okej, dobra, spoko. I trzecia notatka mówi nam o tym, że y, ludzie będą mogli przychodzić i nam sprzedawać jakieś wiele różnych rzeczy e, i, i wtedy po prostu mm, będzie jakiś discount, jak kupię na przykład od nich wszystko, nie? Że taniej. Że wiesz, weźmiesz osiem produktów, to masz taniej, nie? A, i tu mamy liczbę, zobaczcie, ile klientów czeka w kolejce. W ogóle fajnie, bo tu czas nie leci żaden. Więc to jest akurat spoko. O Boże, ten wygląda podejrzanie. A nie, przepaskę ten ma na drugiej stronie, okej. On chce coś sprzedać i jeżeli wszystko od niego kupię, to będzie zniżka. E, czekajcie, tu się to przekłada. Dobra, no to weźmy wszystko. Ile to wyjdzie w ogóle? Okej. Ej, nie mieści mi się, halo.
Nie mieści mi się. Wyjdzie pięćdziesiąt sześć i to są w ogóle jakieś, słuchajcie, części metalowe, tu jakieś elektryczne części, tu jakieś kable. No dobra, no wezmę, kupię to, nie? Za pięćdziesiąt sześć. Jak daję zniżkę, to biorę, nie? Biorę, nie ma problemu. Yy, a, można tak kliknąć i wtedy wszystko nam się przeniesie. Dobra, super. Mm, dobra, zapraszamy kolejnego klienta. Mam nadzieję, że teraz w ogóle ktoś to będzie chciał kupić. O, znowu mamy y, mentorkę naszą. Mm, przyszła teraz z doków i przy, w sensie ze stoczni jakby. I jakaś przyjechała teraz, przypłynęła dostawa y, chyba papierosów. Tak, papierosów, ale dużo tych papierosów jest jakby nielegalnych, że one są, w sensie coś z nimi jest nie tak, no nie? Mm, I ci klienci mogą chcieć sprzedawać te fajki, po prostu jakieś takie, wiecie, nie wiem, no, no, no podróby jakby, o, podróby, tak? I wtedy, jeżeli ja sprzedam taką podróbę y, jako prawdziwą, to wtedy mi ludzie, wiecie, zgłoszą mnie. Dobra, mamy tutaj jakiś ym, lupę, to chyba będzie do sprawdzania tych rzeczy. E, tu mamy jakieś, że kolory chyba tych, tych fajek trzeba sprawdzać? Beka. Dobra, co tu jest jeszcze napisane w tym, w tym info? Uuu! Wow! Ej, fajna jest ta gra. Mamy normalnie, wiecie, jakby jak powinna ta paczka fajek wyglądać. Tu mamy korekt na przykład, tak, że takie powinno być zamknięcie, a tutaj mamy, że takie jest, no, niepoprawne, tak, bo już na przykład zostało otwarte, albo jak logo powinno wyglądać, jakie powinny być też kolory tego. Ale super. Dobra, to, to, to sobie zostawmy tutaj, bo to też jest ważne. No i tutaj nam tłumaczą to, o czym teraz mówiłam, czyli właśnie, właśnie, żeby sprawdzać, nie? Tych klientów, jak będą chcieli coś sprzedać. E, dobra, dzień dobry, witam. O, ma jakieś e, fajeczki do sprzedania. Okej, ale no to je sprawdźmy na początek. Zobaczmy je. Czy z nimi jest... Czekajcie, otwórzmy sobie to. Logo. Nie, logo... Już chciałam powiedzieć, że się zgadza, ale nie, zobaczcie. Jest bardzo podobne, ale tu ma jakiś taki krzyżyk na dole. Nie, to się w ogóle nie zgadza. Nazwa na dole Hemingway, to się akurat zgadza. Zamknięcie się też nie zgadza, zobaczcie. Mm, a jeszcze, czekajcie, bo jeszcze mamy... A, tu już muszę coś zaznaczyć. A, dobra, to czekajcie. No na pewno logo się nie zgadza, no. To na sto procent. E, no, mam rację, że się, że się nie zgadza logo. To mogę obniżyć cenę.
Obniżył nam cenę. Chciał najpierw sprzedać to za stówę, a teraz za czterdzieści trzy. Yy, a normalnie będziemy mogli to sprzedać za pięćdziesiąt. No dobra, no wezmę. Okay. Jak taką dałeś obniżkę, to wezmę. Nie ma, nie ma problemu. Goodbye, kolego, goodbye. Dobra, to niech sobie one tutaj leżą. Zapraszamy kolejnego klienta. O, przyszedł jakiś pan Fajkowicz, widzę. A on chce jedzenie kupić. Okej, jedzenie. Tak jedzenia to tak my już dużo nie mamy ogólnie. A, i, a ile w ogóle masz pieniędzy? siedemdziesiąt trzy masz hajsu. To czekaj. E, ma, damy ci mięso, sodę e, i na przykład czekoladę. A to jeszcze za mało jest. Uj, to czekaj, czekolada z nami zostaje. O! I teraz idealnie siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy. Proszę bardzo, masz, masz żarcie. Dziękuję bardzo, do widzenia. Została nam tylko jedna czekolada. <laughs> Niech ktoś przyjdzie mi sprzedać jakieś żarcie, nie? O! Boże, kto to jest? A, on naprawia tą bazę i chce kupić jakieś, ym, no jakieś właśnie metalowe rzeczy i tak dalej. I ma osiemdziesiąt osiem do wydania. No dobra, no to mu dajmy na przykład to. A, tutaj trzeba to kłaść. Yy, to, cztery, to trzydzieści siedem jest warte. Jakieś tutaj te kable, proszę bardzo. W ogóle musimy też pilnować tutaj miejsca, bo jak nam zabraknie tutaj miejsca, to nie będziemy mogli wtedy więcej itemów mieć, nie? Mm, dobra, tutaj i jeszcze jeden. osiemdziesiąt osiem. Poczekaj, co ja wszystkie mam mu oddać? Nie. osiemdziesiąt jeden. No cóż, zostało mu jeszcze siedem kasy, ale niestety nie udało mi się już nic więcej mu tutaj sprzedać, nie? E, bo, bo już kwota nie pasowała. Przecież nie dam mu, wiecie, więcej produktów, a on mi mniej kasy, nie? E, co on ma tutaj dla mnie? Jeżeli kupię całe jedzenie, tak, to, to piętnaście procent zniżki? Czy, czy ja dobrze zrozumiałam? No, dobra, no oczywiście, że kupuję od ciebie całe mięso. Nie wiem, skąd je masz, ale biorę, nie? Oczywiście, że, że tak. Dziękuję bardzo. Dobra, super. Jesteśmy, zobaczcie, zapełnieni jakimś tutaj dziwnym mięsem, pewnie ze szczurów, tak obstawiam. E, dobra, jeszcze dwóch klientów zostało. Zapomniałam już się patrzeć na tą listę, wiecie? <laughs> E, ma pełno metalowych rzeczy i jeżeli wezmę wszystkie, to będzie trzydzieści trzy procent zniżki. Mm, to masz aż tego tak dużo? A, on w ogóle coś tu jeszcze mówi, że jeżeli kupię sobie mm, piec, to będę mogła te metalowe części przerabiać na jakby sztabki, nie? Sztabkę na przykład żelaza czy coś takiego. Dobra, kupujemy od niego wszystko, bo mamy dużo pieniędzy, więc ja tu się, wiecie, nie, nie patyczkuję. Kupuję na razie wszystko. Ale to ciekawe w takim razie, bo pewnie te sztabki będziemy mogli za więcej później sprzedawać, no nie? A co to jest to? A, jakiś, jakiś notes, okej.
O matko, znowu w jakiejś maseczce. A to jest y, y, chemik. Co? Y, a co on chce? On chce jakieś chemiczne supplies. Aha, że on by mógł też coś kupić, ale też może nam coś sprzedać. Dobra, co ty tutaj masz? To jest jakaś maść, która odkaża na bazie miodu. A to są, słuchajcie, jakieś yy, tabletki z kofeiną, coś takiego. No dobra, kupię to od ciebie. A, nawet jak kupię od niego wszystko, to mam też zniżkę minus dziesięć procent. No dobra, kupię, ale nie mam co ci sprzedać, bo żadnych chemicznych rzeczy ee, nie mam niestety. Dobra, bierzemy tutaj to wszystko. Boże, ile już rzeczy mam. Jesus. Jesus. Dobra, tutaj te maści. Okej, dobra, dziękuję kliencie. Zapraszam kolejnego. Zapraszam, zapraszam. Okej, jego na liście nie ma, dobra. Doktor Jackson. O, ty musisz być nowy. Jestem doktor Jackson. A, i on ma różne gadżety na sprzedaż. Dobra, jakieś baterie. O, tu może ten piecyk będzie można kupić. I daje mi zniżkę na pierwszy item, minus pięćdziesiąt procent. E, więc tak, on ma tutaj jakiś ym, do ładowania baterii, ale nie mamy żadnych baterii, to po co nam do ładowania baterii? Tu mamy... E, a, to jest, słuchajcie, szmuglerska torba, że jeżeli ktoś nam przyjdzie i chce, będzie chciał sprzedać jakieś nielegalne rzeczy, to żeby przed ochroną się schować te rzeczy, żeby oni nie widzieli, to do tej torby można to chować. Ale dobra, tu mamy, słuchajcie, piecyk. Ja bym kupiła ten piecyk, bo mamy te metalowe rzeczy, więc fajnie by to było mieć. I to kosztuje teraz sto dwadzieścia pięć, a normalnie by dwieście pięćdziesiąt kosztowało. Okej, dziękuję. I jeszcze ma dla nas jakiegoś gifta. A jakiego ty masz gifta dla nas? A, baterię. O. I tu ma jakąś, ona jest, zobaczcie, jakoś naładowana, okej. A czekajcie, no ten piecyk, jakoś go można otworzyć? O, można. A, i ten piecyk potrzebuje baterii, żeby działał. No dobra, to teraz wrzućmy tutaj te metalowe rzeczy. I one się tu będą jakoś przerabiały? No nie wiem, może, może na kolejny dzień się przerobią? Zostawimy jeden ten metal, bo, bo nie wiem, czy to będzie w ogóle warte tego przerabiania, więc wszystkiego może nie, nie dawajmy. Yy... A, dobra, więcej klientów nie ma. Zamykamy. Dziękuję, do widzenia i idziemy spać. Yy, no już troszkę nam kasy tutaj ubyło, ale dużo rzeczy kupiliśmy, więc jest spoko. Yy, dobra, wszystko zostało mm, zapłacone, wszystko pięknie. O Boże, znowu pełno jakichś rzeczy. Co to jest? O lol, słuchajcie, ta gra ogólnie polega na oszukiwaniu. <laughs> Totalnie jak Among Us.
To chodzi o to, że na przykład jeżeli mamy jakiś produkt, który jest, nie jest dużo warty, to możemy użyć tego przedmiotu i zmienić jego nazwę, że to jest niby coś droższego, ale trzeba uważać, bo ym, jak jacyś, wiecie, na przykład ym, no ludzie tutaj, no nie wiem, jacyś pracownicy typu właśnie ten chemik, czy tam jakiś, nie wiem, wojskowy, to oni będą umieli to rozpoznać, ale na przykład jacyś turyści nie będą wiedzieli, czy wiecie, co ja im sprzedaję tak dokładnie, nie? Mm, dobra, tu mamy wodę? Okej, mamy jakąś wodę. Yy, a to jest, a chociaż nie, to jest w, yy, jakiś do testowania wody, coś takiego. Tu mamy water trading. Co to jest? O co tu chodzi? Tu jeszcze wodę będziemy sprzedawali? Jesus, ile to jest rzeczy. To jest podręcznik handlu wodą i ogólnie wody mają jakby różne czystości, tak? Te zielone tutaj to, że jest super czysta woda i tak dalej. A, dlatego mamy to, bo możemy tą wodę zmieniać. Wiecie, że ludzie nam przynoszą i na przykład woda jest bardzo do dupy, nie jest czysta, ale wtedy ją na przykład zmienimy, że jest super czysta i ktoś będzie mógł sobie to kupić, nie? Za więcej pieniędzy. Dobra, a tu jest jeszcze notatka, że niektórzy mogą z nami chcieć robić barter, czyli oni mi dają jakieś itemy, a ja im też daję jakieś itemy, rozumiecie? Taka wymianka. Mamy dziesięć klientów, dobra, nie wiem turbo o co chodzi z tą wodą. Zaraz to spróbujemy. Yy, mam nadzieję, że ktoś zaraz bo wodę będzie chciał sprzedać. Yy, on chce jakieś jedzenie i ma rzeczy na wymianę. Ma baterię. Um. Okej. On by chciał się tylko po prostu wymienić i za baterię. A, czekajcie, nie kliknęliśmy tego. O! Przerobiło nam się. Czyli pewnie jedno na dzień, a to jest warte ile? czterdzieści pięć. Mm, a ile tej baterii się tu zużyło? Hmm. Dobra, wiecie co? Ja bym się wymieniła za tą baterię. Tylko czekajcie, co mu dać? Jedzenie czy czekoladę? Czy on się wymieni za czekoladę? O, wymienił się, bo ta czekolada jest mniej warta niż to jedzenie. No to, no dobra, to tak, to tak zrobimy w takim razie. E, dobra, dziękuję, do widzenia. Jak się zgodził, to spoko, niech będzie. <laughs> Zapraszam kolejnego klienta. E, czy to nie jest tutaj? Nie, dobra, to jest wszystko okej. Mm, co? To jest jakiś uzależniony gościu. On co? Nóż by miał dla mnie? A ja mogę takie rzeczy sprzedawać? Ale on by chciał... Co on by chciał? Oxymore, jakiś injection, a ja nie mam czegoś takiego. Nie, on chce tylko jedną rzecz. Ja nie mam czegoś takiego. Myślałam, że może weźmie te tabletki z kofeiną, ale nie. No słuchaj, sorry ziomek, no, no nie mam, no. <laughs> Co ja ci poradzę? Wzięłabym ten tasak, ale nie mam, no. <laughs> Szkoda, że nie mogę im kraść jeszcze. Dobra, to jest jakiś po prostu zwykły typek miastowy. I on ma wodę na sprzedaż.
Okej. I mówi, że to jest woda. On powiedział, czekajcie, jaka to jest woda? Base water, czyli to jest woda, no taka okej, że jak nie ma ktoś wody, to może ją wypić. No dobra, ja chcę to kupić, bo tu nawet zniżka jest. Okej, dobra, kupuję. Nie wiem, o co chodzi, ale kupuję. Dawaj, panie, wodę. A możemy ją jakoś sprawdzić? Tym się sprawdza? O co chodzi z tym? Czy to, czy to po prostu jest coś na sprzedaż? Może to jest coś po prostu na sprzedaż? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ehm, czy mam wodę? Właśnie tą, którą on chciał. No mam. Akurat mam. Proszę. A czekajcie, nie, tutaj się wrzuca. E, ile on ma do wydania? Mm. A, on, on nie ma w ogóle pieniędzy? On po prostu kupi ile wlezie? No dobra, to bierz. Okej. A czekajcie, on mi zapłacił w ogóle? Ej, urosły mi pieniądze czy nie? Ja muszę sobie spojrzeć na montażu. Bo tam nie było u góry tych, tych pieniędzy i ja teraz nie wiem, czy ja mu to oddam za darmo, bo on nie miał na przykład budżetu. Mm, a co to jest? Jakiś burmistrz? Chyba tak. Joey... Joey Wild. Um, chyba tak. Chyba to jest jakiś burmistrz tej tutaj dzielnicy. Eee, I co ty ode mnie, ziomeczku, chcesz? Mm, a że tutaj coś zajmuje się właśnie takimi małymi biznesami jak mój, a mój taki wcale biznes mały nie jest, nie? <laughs> Dobra, dawać mi kolejnego klienta. Oj, ten tak wygląda trochę podejrzanie, ale nie, jednak jest wszystko z nim okej. Mm, ma paczkę znowu fajek na sprzedaż. Dobra, sprawdźmy ją, sprawdźmy ją. Czy jest z nią wszystko okej? Czekajcie. Yy, yy, to było to? Nie. Gdzie? Gdzie to jest? O, tutaj, dobra. Logo. No nie zgadza się. <laughs> Zamknięcie się zgadza, ale logo się nie zgadza. Mm, a w ogóle możemy jeszcze sprawdzić tutaj ten kolor. O, patrzcie, tu jest... E, co tu się dzieje? O nie, dobra, dobra, nie klikam, uwaga, bo to, to jakaś lipa jest. Mm, czekajcie, no na pewno logo się nie zgadza, no od razu sprawdzam. No rzeczywiście, jest coś nie tak, no co ty nie powiesz. E, ale w ogóle nikt tych papierosów w ogóle nie chce kupować, od tego zacznijmy. No ale dobra, kupię, no może ktoś to w końcu kupi. Chociaż nie wiem, po co mi one, bo na razie ani jednego klienta nie było, kto by chciał te fajki kupić. To może i lepiej, nie? <laughs> Nie trują się chociaż ludzie. Mm, chciałbym kupić jakieś jedzenie i materiały. Czy mam coś dla niego? A jaki masz budżet? Budżet? sto trzydzieści sześć. Bardzo dużo. Mogę ci dać to. Mogę ci dać to. To jest czterdzieści pięć warte. Mogę ci dać jeszcze jedno to.
sto jeden wyjdzie. Czekajcie, jak damy mu jeszcze jedno. sto dwadzieścia dziewięć. Yy, sto czterdzieści to już nie. A te kable? Yy, też nie. A może czekajcie, może jedzenie zostawmy i dajmy mu tak. sto dwadzieścia trzy. Hmm. No dobra, chyba tak mu sprzedamy. Niech będzie. No już więcej nic chyba nie mam, bo on ma jeszcze trzynaście kasy mu zostało, ale no jedzenie to jest y, więcej warte. E, dobra, nie, wypadł już ziomek, okej. Nie mam więcej, niestety. Zapraszamy kol-, O! Znowu y, jakiś, jakiś typek w maseczce. E, ja bym chciał jakieś rzeczy, które mnie zrelaksują. Jakieś drinki albo właśnie fajeczki. Proszę bardzo, fajeczki. Yy, proszę bardzo, dwie fajeczki o, za pięćdziesiąt siedem aż. Ale czekajcie, coś jeszcze można mu sprzedać. A to byś chciał? Nie, tego chyba nie chcę. Tego chyba nie chcę. A to maść? Nie, chyba też nie. <laughs> A jedzenie? Nie, też nie chcę. Eee, no dobra, no to chyba tylko to mu możemy sprzedać, bo więcej nie ma rzeczy. On ma jeszcze, mu zostało dużo pieniędzy, ale no... No co już my możemy mu sprzedać? No więcej nic nie. Dobra, dziękuję, do widzenia. Uuu, mamy sześćset sześćdziesiąt dziewięć hajsu, no to całkiem dużo, nie? O Boże, co to za jakiś okularnik? Czy mam jakieś jedzenie? Coś mi jeszcze zostało i myślę, że za osiemdziesiąt jeden mogę ci sprzedać. On może kupić wszystko po dwa. Jakby chce różne te jedzenia. No powiem ci tak, mi zostało tylko to i to. Nic więcej nie mam. Nie no, to będzie teraz za dużo już. Czekajcie. A to jest też jedzenie? Nie, to są medyczne. To tabletki to medyczne. No dobra, no słuchaj, tylko to mogę ci sprzedać. Mm, za trzydzieści dwa. Dobra, no sprzedaję, okej. Chociaż oni tam mówili ogólnie, żeby właśnie te, tego jedzenia, że jedzenie bardzo rośnie w górę i warto jest dużo jedzenia ogólnie trzymać sobie jakby. Ej, tu... Czemu tu jedna została rzecz? Yy. Skąd to się wzięło? Nie wiem. Mm, o co tu chodzi? A! E, tu mamy znowu tego... O Jezu, ile rzeczy mogę od niego kupić? A, co to jest? Mogę jedzenie kupić. Jedzenie bym kupiła z wielką chęcią. Jeżeli bym kupiła od niego wszystko, to da mi piętnaście procent zniżki. Mm, jakiś spektar, coś tam. Box, co to jest? A to jest do cięcia jakichś tych. Bateria kolejna. Eee, jakieś medyczne supplies. Jesus, ile rzeczy!
Powiem wam, chyba wezmę wszystko, bo mam dużo pieniędzy. Tylko czekajcie, teraz trzeba to jakoś tutaj zmieścić, wszystko powciskać. No serio, biorę wszystko od tego ziomeczka, nie? No bo jak da mi zniżkę, tu mamy jakieś nasionka. Eee, o, to jest ten nalog, coś tam, to ten gościu, ten, ten, co chciał jakieś rzeczy dziwne kupić, to właśnie to by było dla niego. Tu mamy jeszcze wodę. A jak to wszystko tu zmieścić, wy mi powiedzcie jeszcze. <laughs> Jak to wcisnąć? Tu jest jeszcze zagadka kolejna, jak powciskać te rzeczy. <laughs> Czekajcie, bo woda zajmuje tyle. Tutaj. Tutaj, dobra, udało się. I jeżeli wszyscy... Tu jeszcze coś jest. O Jesus, a co to jest? E, pasta do zębów. No dobra, jeżeli mamy wszystko, to za mm, sto, trzysta osiemdziesiąt jeden. Okej, kupuję wszystko. Dziękuję bardzo. Ale dużo rzeczy. Bardzo miło mi się robiło z tobą interes, nie? Ja nie mogę, ale mamy gówna tutaj <laughs> teraz. Ale jest syf, słuchajcie, turbo syf. Jakiś blank? To jest pusta karta jakaś dostępu w ogóle. Wydaje mi się, że to trochę może być nielegalne, nie? Jakby trochę to nielegalnie wygląda, ale dobra, nieważne. Czy tutaj się coś zrobiło? Nie, to pewnie na kolejny dzień się zrobi. Mm, dobra, tu mamy jeszcze filtr wody. W ogóle ciekawe, czy ta woda to, to naprawdę jest ta woda, którą on powiedział, że ona jest. Mogę ją sprawdzić? Nie, nie wiem, o co tam chodziło z tą wodą, że można ją sprawdzać jakimiś tymi filtrami, ale ja nie mam tutaj żadnych tych filtrów. No dobra, to jest chyba koniec już. Zamykamy. Zamykamy na dzisiaj biznes, idziemy spać. A co to jest? Insurance. A, bo ten gościu coś mówił, że y, ten burmistrz, że on tutaj może pilnować mojego sklepu w nocy. Wiecie, żeby pewnie nikt go nie okradł. Dobra, jak chce tylko cztery, to mu zapłacimy. Jak będzie chciał więcej, to niech spada na drzewo, nie? Co? Tu jest informacja, że była kradzież i ukradli mi nasiona? A o, ale ten burmistrz złapał złodzieja i przyniósł mi z powrotem ten item. I tu mam jeszcze, słuchajcie, informację, że jakiś Artur Refal, o, o, to, to jest ten ziomek, był u mnie wczoraj. I ja go nie zauważyłam? Był ten ziomek u mnie? To ja nie wiedziałam. O nie, nie wiedziałam, nie zauważyłam. A wy widzieliście go?
No i jak wam się podobała ta gierka? Chcecie zobaczyć z niej kolejny odcinek? Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić tutaj trzy tysiące łapek w górę i ja już się biorę od razu za nagrywanie, bo przyznam wam się szczerze, mi się bardzo ta gra spodobała. Ja po prostu lubię gry w sklep, no nie? A wy lubicie? Chyba też lubicie, prawda? Więc łapki w górę i widzimy się wtedy w kolejnym odcinku. Pa, pa!